Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Tym razem pokażę Wam coś totalnie nowego, czyli zrobię zestawienie trzech wyjątkowych, opuszczonych pałaców, które ma dla mnie dosyć duże znaczenie. Pierwsze miejsce, które zwiedziłam z ekipą Dziabnięty Urbex, to neorenesansowy pałac, który został wybudowany w latach 1848 do 1858. Wcześniej stał tu zamek, po którym pozostała tylko wieża. I z ciekawostek, na pamiątkę na szczycie wieży znajduje się gwiazda z półksiężycem, która symbolizuje bitwę pod Chocimiem. Pałac został wybudowany w stylu elżbietańskim z elementami barokowymi. I żeby się nie pogubić, wytłumaczę, co to jest styl elżbietański. Ten styl charakteryzuje się symetrią fasad, narożnymi wieżami czy dekoracyjnie ukształtowanymi szczytami. Oprócz pałacu znajdziemy również tutaj dosyć stary park. Kiedyś założono tutaj bardzo słynną stadninę hodującą konie rasy angielskiej, czy domek ogrodnika, który znajduje się w zachodniej części parku. Część zdjęć z tego pałacu mam dzięki uprzejmości pani Małgorzaty Maćkowiak-Bartczak, która prowadzi stronę Odkrywając duszę zapomnianych miejsc. Dziękuję bardzo jeszcze raz. <laughs> Taka mała reklama. Wracając do naszego pałacu, którego wnętrza robią również wrażenie, ale z zewnątrz jest jeszcze lepszy, to niestety to miejsce niszczeje. Kolejna ciekawostka jest taka, że prawowita spadkobierczyni rodziny, która mieszka w Stanach Zjednoczonych, zmarła w zeszłym roku, więc nie ma obecnie żadnej osoby, która by się tym miejscem zajęła i niestety, jak widać, jest coraz gorzej. Kolejny pałac, który zrobił na mnie dosyć duże wrażenie i zapadł mi w pamięci, został najprawdopodobniej wybudowany w stylu eklektycznym i żeby znowu wytłumaczyć, o co chodzi, jest to po prostu zwyczajne pomieszanie różnych stylów architektonicznych. W 1854 roku powstało to miejsce i niestety obiekt przechodził z rąk do rąk, do czego jeszcze wrócę, mówiąc o końcówce istnienia, funkcjonowania tego miejsca. To opuszczone miejsce to dwukondygnacyjny budynek. Do krótszego boku przylega wysoka wieża z bardzo klimatyczną, Klatką schodową, która mi się bardzo spodobała, oraz portrykiem, który widzimy już od razu na wejściu i jakby reprezentuje ten cały obiekt. Niedaleko znajdują się oczywiście zabudowania folwarczne, jak przy tego typu miejscach. I wracając do tego tematu, że przechodził z rąk do rąk, to w 1940 roku zmarł ostatni właściciel. Po wojnie obiekt upaństwowiono i do dzisiaj stoi niestety pusty, ale wnętrza robią nadal wrażenie. Kolejny pałac i ostatni w tym odcinku, o którym chciałabym opowiedzieć, jest to obiekt z fortepianem w środku. I znowu mamy do czynienia z budynkiem eklektycznym, ale tym razem nawiązujący do klasycyzmu. Pałac powstał najprawdopodobniej w XIX wieku i z kolejnych ciekawostek, bo je uwielbiam, jest to, że niedaleko znajduje się ceglany most z 1907 roku, który jest zabytkiem techniki. Wracając jednak do naszego pałacu, został on przebudowany w 1899 roku. I znowu kolejna ciekawa rzecz, o której warto wspomnieć. Podczas przebudowy tego miejsca natrafiono na element z jeszcze starszego budynku z wrytą datą 1622. Dalsze prace związane z przebudową robiono jeszcze w 1910, jednak ostatni właściciel całego majątku zmarł w 1940. W pałacu widać prace remontowe, które niestety nagle zostały przerwane, no i niestety, jak w przypadku poprzednich obiektów, nadal stoi pusty i niszczeje. I tym sposobem doszliśmy do końca odcinka, tego zestawienia trzech wyjątkowych, opuszczonych pałaców, czy tam dworów. Ja na pewno będę robiła więcej tego typu odcinków, bo spodobała mi się ta forma. Jakby ktoś się pytał, czym fotografuję, jest to lustrzanka Nikon D5100. Więcej zdjęć znajdziecie na moim Instagramie, na Pan Sopel Urbex, gdzie serdecznie zapraszam. No i zostało mi tylko podziękować, merci i do zobaczenia w następnych eksploracjach.